Siema, z tej strony szopeł, a dziś jest ze mną Kacperro.
Siema.
No i dziś pokażemy wam, jak dać komuś pojazd. Oczywiście do glitcha jest wam potrzebne MCO, off-radar, no i pojazd na stracę, no i znajomy, który ma te modowane pojazdy. No i tak podjeżdżamy po kolegę, kolega niech tylko sobie autko podstawi nam. No oczywiście musiał walnąć. Hehe. Ale nie płaczę.
Pardon.
Ale nie płaczemy. Wpadnijcie tam do Kacpra, nie wiem, dobijcie mu tam 30 subów. Podjeżdżamy pod MCO. Kolega wchodzi do nas na wiadomości albo na Franklina. Wyrzuciło go. My odjeżdżamy. No i dwa razy na pana Mr. Franklin. I wchodzimy do MCO. Wejdź sam. I teraz dalej znowu na Franklina. Anulujemy. Respi nas. No i mamy pojazd. To tyle w tym odcinku. Trzymajcie się i cześć.